Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj, kochani, skromny miksik za dwadzieścia złotych. Mamy zdrapeczki po pięć złotych. Są to zdrapki, które zostały mi z poprzednich miksów, które robiłam po pięć złotych. Tam sobie powybierałam dane zdrapki na odcinki. No i zostały cztery sztuki, kochani. Także trzeba się z nimi rozprawić, zobaczyć, co się tam ukryło, czy warto było czekać, czy może warto było dorzucić do tamtych miksów, które były wcześniej. Także sprawdzamy. Zaczniemy sobie od zdrapki dziesięć razy kasa z numerem trzydziestym drugim i nie przedłużając, zabieramy się do drapania. Troszeczkę przybliżam i sprawdzamy. Wkład dwadzieścia złotych. Zobaczymy, czy coś się tu uda odzyskać. Sprawdzamy wygrywające liczby. Szukać będziemy czterdzieści jeden, dziewiętnaście, sześć i dwadzieścia dziewięć. O, czekajcie, coś zdrapak odmawia posłuszeństwa. Mamy tak, dwadzieścia osiem, no to obok. trzydzieści trzy nie ma, osiem nie ma, cztery i dwadzieścia jeden. Dalej mamy trzynaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, czternaście i kończymy czterdzieści dwa, także zdrapeczka pusta. Czas na walizkę pieniędzy z numerem osiemnastym, wygrywające liczby i walizka do znalezienia. Szukać będziemy szesnaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dwa i czterdzieści jeden. A mamy czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć i pięćdziesiąt jeden. I drugi rządek dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt siedem i trzydzieści dwa. Także tutaj również walizka pusta. Mamy W, jeszcze jedno i Y. Dobrze, zdrapka przegrana. No to może gwiazdka z nieba z numerem dziesiątym.
Szukamy oczywiście gwiazdeczki, która ostatnio fajnie się często pojawia, jak drapię tą zdrapkę. Także może i tutaj. Szukać będziemy czternaście, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście i dwadzieścia dwa. A mamy, kochani, dwadzieścia pięć, trzy, trzydzieści, dziewięć i szesnaście. Dalej trzynaście, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem i kończymy dwadzieścia jeden. Także tutaj również pusto. No, odcineczek będzie dość szybki i niestety zapowiada się, że pusty. Została nam ostatnia zdrapeczka, kierunek kasa z dwudziestym drugim numerkiem. Tutaj szukamy dwadzieścia sześć, siedemnaście, dwadzieścia trzy i trzydzieści pięć. I sprawdzamy. Jest trzydzieści sześć, no to oboczek czternaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden i trzydzieści siedem. Dalej mamy szesnastkę, dwadzieścia pięć, cztery, trzydzieści cztery i kończymy dwadzieścia siedem, czyli zdrapeczka również pusta, kochani. Wkład dwadzieścia złotych, dwadzieścia złotych na minusie. Także nie warto było trzymać tych zdrapek. Dobrze, że je wydrapaliśmy, wyrzucamy i próbujemy dalej. Do zobaczenia, kochani, w kolejnych odcinkach. Pa!